Prawie mnie nie widać, bez sensu. No ale trudno. Yy, właśnie wyszłam od mojej uczennicy, której tata stwierdził, pochwalę się, ona też mi się chwaliła, bo miała yy, drugie próbne egzaminy i dużo lepiej poszły z angielskiego. Nie wszyscy wiedzą, że ja uczę angielskiego od dziesięciu lat. I w końcu zaczynam ten język lubić. Yy, no więc ma ciocię, która jest, która też mówi po angielsku, ma na co dzień yy, kontakt z językiem, zwłaszcza że jej mąż ni w ząb nie mówi po polsku, a jest Brytyjczykiem. No i podobno dziewczyna ma zupełnie inny styl nauczania niż ja. No i moja uczennica stwierdziła, że nie, nie, nie. Ona woli mo- mój, mój styl nauczania i moje metody. No i stwierdziłam, ponieważ ostatnio też yy, druga uczennica z kolei stwierdziła, że jak ja wszystko idealnie tłumaczę, jak to możliwe, ona w końcu rozumie. No a to jest możliwe dlatego, że ja nie jestem tak naprawdę dyplomowanym nauczycielem. Yy, jestem inżynierem, więc rozkładam ten angielski na czynniki pierwsze. Yy, ostatnio parę moich znajomych stwierdziło, że chce się uczyć angielskiego, więc podzieliłam się z nimi metodami nauki. No i stwierdziłam, że właśnie przy okazji z wami też się podzielę, jeśli chodzi o naukę słówek. Wiadomo, że słówka warto sobie wypisywać, żeby je mieć na kartce. Warto jednak brać je na przykład z tekstu. Jeśli uczysz się angielskiego z tekstu, wypisuj sobie słówko. Najlepiej y, przy tym słówku całe zdanie, z którego, w którym jest, które jest użyte y, to słówko. I co najważniejsze, jeśli jest to słówko nieabstrakcyjne, czyli jakieś, nie jest to jakiś tam czasownik albo coś bardzo dziwnego, jest, można je narysować, to je zawsze rysuj. Rysuj sobie malutki obrazek przy tym słówku zamiast pisania znaczenia. To dużo łatwiej, to, to znacznie ułatwia zapamiętywanie, ponieważ nasz, nasz mózg nie zapamiętuje jako takiego słowa, ale obraz. Więc jeśli możesz, zawsze sobie rysuj. Yy, oprócz tego oczywiście, jeśli jest, żeby, żeby mieć pewność, co to znaczy, napisz sobie tłumaczenie, jeśli nie ma innego wyjścia. Druga metoda, podkreślaj sobie słówka. Najlepiej sobie wypisz te słówka właśnie na kartce z tymi wszystkimi zdaniami, po czym yy, po tym jak już wysiedzisz te słówka, wyuczysz się ich trochę, zaznacz sobie te, które ci kompletnie nie wchodzą albo wchodzą ci gorzej. Dzięki temu, patrząc po raz kolejny na tą samą kartkę, dużo łatwiej zobaczysz wzrokiem, trafisz wzrokiem na te słówka, których jeszcze nie umiesz, a te, które już umiesz, po prostu naturalnie pominiesz. Kolejny sposób, żeby się uczyć już akurat nie, nie słówka z tekstu, ale słówka takie bardzo przydatne, ja tak się akurat uczyłam sama, to jest zastanów się, co ci się co się u ciebie wydarzyło w ciągu ostatniego na przykład tygodnia albo weekendu i po prostu mm, spróbuj opowiedzieć komuś, zrelacjonować komuś swój, swój dzień, czy weekend, czy tydzień. Ja w tej, jeśli trafisz na jakąś lukę w słówku, którego nie znasz, to sobie je sprawdź i wtedy wypisz na tą swoją kartkę.
Ja tak robiłam i dzięki temu y, nauczyłam się dużego zasobu słów bardzo, bardzo, bardzo praktycznych. Przykładowo, y, jadąc na studia, znaczy na studia, no tak, jadąc do akademika, mm, zamarzł mojemu koledze, z którym wracałam, y, hamulec ręczny w aucie, no i stąd się nauczyłam słówka handbreaker. I je znam. Jest faktycznie przydatne. Innym razem, ponieważ ciągle, aha, ponieważ mieszkałam w module w akademiku z czterema dziewczynami, w tym ja, czyli z trzema dziewczynami, które miały długie włosy, ciągle nam się zatykała wanna. No więc wanna, zatkana wanna to jest plugged bathtub. Ciągle musiałam chodzić i prosić, żeby nam to ktoś odetkał. Yy, no, a ponieważ przy okazji mieszkałam w Czechach, no to znam też po czesku wana je zaćpana. No. Yy, dobrym sposobem są też fiszki. Ja akurat fiszek nie lubię, ale wiem, że dużo osób bardzo poleca. Zresztą można też za straszne pieniądze kupić gotowe fiszki yy, w różnych księgarniach językowych. Ja akurat tego nie polecam, ponieważ wśród tych fiszek są bardzo dziwne słówka, które niekoniecznie są potrzebne i przydatne. Dlatego jeśli chcecie zastosować naukę na fisz, z, z, fisz, z fiszek, z fiszków, nie wiem jak to odmienić, no to można sobie zrobić je samemu. Ja na przykład korzystam, jak już korzystam, albo dla moich uczniów robię fiszki, korzystam z kartoników, które są w herbatach, oddzielają poszczególne torebeczki od siebie. Mam taki kartonik, taki długi pasek, który tnę na pół. Z jednej strony piszę słówko yy, oraz zdanie przykładowe do tego słówka, tak jak na kartce, a z drugiej strony piszę tłumaczenie tego słówka oraz tłumaczenie tego zdania. Ewentualnie zamiast, jeśli się da, no to nie tłumaczenie zdania, nie tłumaczenie słówka, tylko po prostu rysuję obrazek. Czyli jak mamy kurę, to z jednej strony rysuję kurę, a z drugiej strony chicken bądź hen. Chicken to jest kurczak w sklepie mięsnym, a hen to jest kurczak, który jeszcze biega po, po podwórku. No i chyba tyle z takich podstawowych rad odnośnie uczenia się języka angielskiego.